Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Colonize The King Requires Your Service. To jest prolog, czyli można powiedzieć, że demko, dostępne na Steamie. Podobny dosyć jest do gierki, co kiedyś graliśmy, Patron bodajże się nazywała, też o rozbudowie jakiegoś tam miasteczka, powiedzmy, które ma być samodzielne i tak dalej. Więc tu jest coś podobnego. Z ciekawości znalazłem, jak przeglądałem Steama, więc sobie to sprawdzimy. Zauważyłem, że teraz jest jakaś taka moda na nazywanie demo gier prolog, nie wiem dlaczego, ale no nieważne. Tutaj widzę, mamy do wyboru miejsca, gdzie moglibyśmy zacząć. Mamy aż 6. No, tak jak myślałem, chciałem powiedzieć, że pewnie nie będzie dostępu do tych pozostałych. Tutaj jak widzicie jest krótka historia, ale ja nie będę się silił na tłumaczenie, a języka polskiego jeszcze na moment obecny nie ma lub w ogóle nie będzie, to już tego już nie wiem. No więc spróbujmy założyć sobie gdzieś tutaj tą swoją bazę.
We labored to rid the Church of England of the vestiges of papal influence. Despised as Puritans, we suffered persecution and were forced into exile. In the year of our Lord, 1620, we left Europe on a religious mission to establish a godly government. In Plymouth, we boarded Mayflower, an ark that would carry us to the promised land. Soon we were besieged on all sides by the treacherous ocean. Scurvy and fear of imminent death accompanied us for the remainder of our journey. We barely reached the New World alive after months on the high seas. The fear of retribution plagued our minds. Our countrymen had already warred with local tribes over this land. Many of us, too, believed we were not destined to share it. Famine and sickness struck our colony. We resorted to stealing food from the natives. The whole settlement feared the violent wrath of their war parties. Instead, one of them befriended us. Squanto spoke our language. Despite previously having suffered in slavery at the hands of our kind, he arranged for us to trade with the people of the First Light, thus saving our very lives. They introduced us to the beauty and bounty of our unforgiving surroundings, but most settlers still refuse to see them as equals. Others would only deal with them if they commit to his word. Shall peace be sustained by sturdy plowshares or instruments of warfare?
No, czyli w skrócie gdzieś popłynęli, bo ich wygnali, była burza, no, myślałem, że się rozbiją, ale się nie rozbili. I tutaj walczyli z jakimiś mieszkańcami danej wyspy, <clears throat> no, ale oni im pomogli, no i teraz nie wiem, czy my to będziemy decydować, czy nie, od tego, czy będziemy walczyć, czy nie. Tutaj trzeba zaraz przeczytam. Aha, to jest, można powiedzieć, informacja od, można powiedzieć, twórców. No, że postaram się dodać coraz to nowe rzeczy i do gry, żeby ją ulepszać i tak dalej, ale że postanowili, że mimo wszystko nie będą odwalać jakieś lipy i dodawać nie wiadomo czego, co w rzeczywistości powiedzmy nie istniało w ogóle. <clears throat> Więc postaram się utrzymać to w tym takim XVII-wiecznym stylu wszystko. <clears throat> No, jesteś gubernatorem powiedzmy kolonii. I tutaj, że oni nam pomogli, więc postaraj się z nimi utrzymać dobre stosunki z tymi Indianami powiedzmy. <clears throat> No, tu mamy zajmować się jedzeniem, ludźmi, ciepłymi ubraniami. No i najważniejsze, utrzymywać dochód, żeby zapłacić dług w, powiedzmy kompanii, która jest tam powiedzmy u nas w domu, nie wiem, w Anglii czy gdzieś tam. No i tu, że jakiś gościu Tisquantu, no te Indianów jacyś, co mówią po angielsku, no, byli naszymi jakby powiedzmy doradcami przez pierwsze te tam miesiące, bez ich pomocy byśmy nie przetrwali, więc słuchaj ich rad. Zacznijmy budować kolonię. Pierwsza rzecz, ludzie wybudowali już magazyn, gdzie mogą umieścić wszystkie materiały i dobra, które nie mogą być trzymane w piwnicy. Chyba tak, celar. Czy coś jaka piwnica chyba? Dom publiczny jest miejscem dla ludzi bez domu. Wybuduj więcej domów, żeby mieszkańcy mogli mieć swój własny kąt, można powiedzieć. I również wybudowano karczmę, która będzie ich jakby zapewniać będzie im jedzenie, można powiedzieć, nie? No tak, odpalimy ten tutorial, ale o, chciałem powiedzieć, że jest mega ciemno i nic nie widzę. Aha, z tymi też muszę? <laughs> Fajnie zrobione, wiecie? No dobra, no i co? Excellent. No dobra, dawaj następne. Myszką. Mhm.
Aha, naciskać na mapie. Dobra. Wspaniale. Obracać kamerę możemy. Doskonale. Co tam dalej mamy? Myszkę, żeby ten. Okej. Coś tu zbudować. Co to jest? Wiecie co? Czemu ja nie widzę? Trochę szło. A, muszę kliknąć, żeby zobaczyć opis. A, tak o, kółkiem się obraca budynek. Super. O, jak kontrol naciśniemy, to o niewielki ten kawałek się przesuwa. Też fajnie. Buduj budynek w... No. Aha, zobaczcie, że jak próbuję odjechać, nie, to mi kamera cofa się na magazyn. No dobra, to... Zróbmy sobie tutaj to. A dziwne. Aha, dobra. To w tą stronę nie możesz do... O i tu niech będzie. Farmy. A, bo tu chodzi też, żebym za daleko tego nie popchnął. No dobra, niech będzie tutaj. Zmienić godziny pracy? 8 godzin. Wow, 12 godzin roboty. Więcej? Od 6 do 21, 15 godzin. Masakra. A 1, 2, 3 zwiększamy 0, 1, 2, 3. Zwiększamy prędkość. No trochę lipa, bo 0 to my mamy tam o, nie? Dobra, oni tu wzięli jakieś rzeczy i poszli coś budować. A, dobra, przyspieszymy. Chociaż powiem, że bardzo szybko wybudowali ten budynek. Że nie mogę kliknąć, żeby zobaczyć, ile tam zostało do zbudowania jeszcze. No i tu jest to miejsce. I tu jest coś jakby chyba ten spichlerz, można powiedzieć, ta piwnica, nie? A co oni w ogóle tu robią, ci goście? No jest miejsce, gdzie jest trzymane jedzenie. No dobra, ja mam zmniejszyć, tak żeby było ich tylko dwóch. No dobra, udało mi się.
I oni przeszli tutaj do roboty, tak? O. Tutaj. Tu widzimy wszystkich mieszkańców. Czyli no, chyba w setkach tutaj jednak ci mieszkańcy nie będą szli. Zważywszy na to, że jeżeli widzimy każdego z osobna, ile w ogóle jest osób? 11, to niewiele można powiedzieć. Tutaj widzisz wszystkich mieszkańców. Wybierz randomowego jakiegoś, no, kliknąłem go. Tu widzimy, co on tam się zajmuje i tak dalej, czy ma dzieci, czy nie. Ile ma lat, dobra, i tu możemy filtrować. A, że możemy ręcznie ich tutaj dodać. I tu mamy wybrać... O! W sumie to ja bym chciał... No dobra. Teraz mamy pooglądać, jak oni tutaj sobie pracują. Dobra, przyspieszmy to. On tu coś kładzie. Potrzebują wody. Aha, bo zobaczcie, że to uwzględnia. Czy to jest przy wejściu, czy nie. Tylko czekajcie, bo ja teraz żebym... No nie, nie zmieszczę. No dobra, damy z tej strony. Dobra, poszli, wzięli kamień. Nie wygląda, żeby mi ten kamień ubywał. A dobra, ubyło teraz. Dobra, widzę. Dobra, jest. A, i teraz może chodzić sobie po wodę. Tam się od razu tą wodę, widzę, zanieśli do tego. Do piwnicy. A one tu rosną. Tu mamy nowe domki zrobić. Staram się tak patrzeć, żeby te domki budować no wiecie, w taki sposób. Aha, też muszę blisko tego? Czemu to wszystko musi stać blisko tego magazynu? Więc stamtąd wszystko pobierają. No dobra, poszli robić domek kolejny. No nie powiem, ładna kabinka tutaj postawiona przez nich jest. To ja muszę znaleźć ludzi, żeby tu się prowadzili. A jeżeli będą zadowoleni, to będą mieć dzieci. Dobra. O, możemy handlować. Sprzedajmy 25 skór. Okej.
Jak dam kontrol? Nie, nie można chyba zwiększyć. No i sprzedajmy za 50. No i farmę musimy zrobić teraz ze świniami. Kurczę, wiecie co, zaczyna mi trochę miejsca brakować, jak gra wymaga tak wszystko, żeby nie wiem dlaczego koło tego magazynu robić. Dobra, zróbmy tak, żeby tam przejście było, jak będę chciał później drogę postawić. No dobra, no i oni oczywiście idą zrobić teraz tą farmę. Postukają sobie tam młotkami. Drewno nam się, czy nie, drewno nam się nie kończy, tylko deski nam się kończą. Zobaczymy, czy starczy desek. A ci strasznie daleko łażą, żeby ścinać chyba to drewno. No, wybierz farmę tych i kup 4 świnie. 3, 4. Dobra, kupiłem. I teraz farmer zajmie się świniami. Masz bardzo dużo mieszkańców w tym. Wybierzmy tego. Ok. Aha. No i co? I mam go dać tam do roboty, tak? O, tak myślałem. O, jest, dobra. O, wspaniale. Poszedł gościu do roboty z jakimś żarciem chyba dla nich, tak? O, nie mogę zobaczyć jeszcze. Co to jest? No dobra, a propos drogi można robić. O, bardzo podoba mi się, jak się te drogi tak jakby przyklejają. Tylko wiecie co? O. Dobra, niech będzie to tak w taki sposób. A gra mi wytłumaczy, co dają drogi w ogóle? Teraz zajmiemy się głodnymi ludźmi. Wybierz karczmę. Ludzie przyjdą tu jeść tylko wtedy, jeżeli będzie dostępny barman. Znaczy karczmarz. No dobra, i co ja mam teraz zrobić? Musiałbym chyba dodać, co? Tego karczmarza. No dobra, to czekamy chyba na noc, rozumiem. Bo tutaj gra mówi mi, że no, że on pracuje, no. On nie pracuje, bo jest 16 nie ma. Okej, dostajecie żarcie o 16, bo gościu jeszcze nie pracuje. Zobaczymy, czy to zadziała, czy nie. Mam nadzieję, że zadziała. No ja widzę, że oni potrzebują jeść. No panowie, na razie ja nic nie zrobię, bo i tak nawet mi nie pozwala gra zrobić. No i dobra, gdzie jest ten gościu? Aha, dobra, przyszedł ktoś do pracy, okej.
Ale możesz zobaczyć, kto jest obecnie w karczmie. No widzę. Poczekajmy, aż oni zjedzą. No to idźcie jeść, ludzie. Aha, dobra. Jak ten ma mało energii, to pójdzie do chaty spać. No jak śpi, no to tam jego energia się odnawia, no okej. A możesz zakończynować tą grę lub zacząć nową. Dobra, zobaczmy. Ja mam dostęp tutaj do wszystkiego. Jest ławka nawet, zobaczcie. O, złoto. Wow, złota ławka. A w sumie tutaj to ja widzę, że to są chyba takie, można powiedzieć, rzeczy można... Poczekaj, escape muszę nacisnąć. Można tu powiedzieć, że to są takie rzeczy typu z wyglądu, nie? Można sobie posprawdzać. Tu są domki, to co to jest? A, tu jest miejsce dla, że tak powiem, ludzi. No, czyli to jest ten domek publiczny. Tu mamy kościół, karczma, magazyn, ten szpichlerz, budynek ekspedycji? A co on robi? Aha, czyli gdzieś wysyłamy ich i oni tam szukają różnych rzeczy, okej. Tu następnie mamy gościa od desek, znaczy desek od drewna, z drwala znaczy, nie? Tu mamy powiedzmy produkcję desek, kamieniołom, myśliwego, rybaka, tu mamy ten, no, studnię, farmę, młyn, piekarnię, świnie i kaczki, kurczaki. Aha, to jest statystyki naszych ludzi. Trzech gości nie ma swojej dziewczyny, można powiedzieć. Ok. Tu co mamy? Aha, ta ekspedycja, tak? Czyli możemy sobie popatrzeć, gdzie moglibyśmy wysłać. Chociaż my tego budynku jeszcze nie mamy, więc okej. Sklep, w którym możemy sprzedawać te rzeczy. Tu drewno się tak od razu sprzedaje? Na kliknięcie? Wow. Okej. Ja bym chciał kupić. O Jezu, za 7? To oni normalni. Rada. No, ona będzie w pełnej wersji gry, która będzie tak jakby dawać nam zadania i dawać różne bonusy. <clears throat> Okej. Co tutaj mamy? Milicja. No, milicji również nie ma w tej wersji, będzie dopiero w pełnej wersji gry. I ona będzie używana do obrony przed atakami. No okej.
No dobra, zobaczmy, pograjmy sobie jeszcze chwilę, myślę. Myślę, dociągniemy odcinek do pół godziny. Więc sobie coś tutaj pobudujemy. Dobra, tylko to jest już daleko chyba. Nie, nie, nie piszę w ogóle nic. Tam wcześniej mi pokazywało, że blisko to lepiej, ale teraz już... No dobra, to chyba najlepiej jakbym miał tu bardzo blisko, nie? Nie kowala, tylko tego. Jak on się nazywa? <clears throat> Drywa... A, jeszcze nie mogę. No ale tu już mogę dociągnąć. Ciekawe mnie, czy to coś w ogóle dają te drogi. W sensie, czy te ludziki w ogóle wiedzą, <laughs> że mają korzystać z tej drogi, nie? Że ona taka po prostu jest. O. Sobie pójdziemy tak. No i dobra. Tylko wiecie co, jest trochę ciemno, bym powiedział wam. F10 jest menu? Jakoś dziwnie. A F5 nie ma zapisu. Tak szczerze, to jak ja mam włączyć menu X-em? Ok. Ustawienia. Wideo. Powiem wam, że jest trochę lipa, bo nie ma możliwości, żeby gra była jaśniej. Ja nie wiem teraz, czy ja słyszę to gadanie tutaj od nich z tej. Już nikogo nie ma. Okej, <laughs> włączyłem opcję i mi się zaciął dźwięk chyba z tym. Taki słychać jakby karczmę, nie? Jakby włączyłem tutaj ustawienia. Jeśli nie chcę zatrzymać. Dobra, wyłączmy to na razie. Niech ta muzyczka leci. Czy świnie są jakoś w ogóle ustawione, że chyba dopiero po osiągnięciu 6, czyli to jest chyba ich wielkość, będzie można je przerobić na to jedzenie. Powiem wam, że przydałoby się jednak czwarty poziom prędkości, bo zobaczcie, że teraz ja będę musiał długo czekać, aż wstanie poranek, nie? Nic się nie dzieje tak naprawdę. Ja co najwyżej mogę się gapić. Tak o, nie? Dobra, zobaczmy, czy je... O, można tu zobaczyć, co oni robią. Co to znaczy, że gościu jest tutaj pracownikiem, ale czego? Idzie on... Czy on co? On robi po prostu wszystko? O, dziecko się urodziło. Dajmy temu gościowi, żeby wcześniej pracował, żeby ci ludzie mogli przyjść zjeść. 13 godzin tu pracuje, tu 9. Ciężkie czasy, wszyscy po 12 będą robić. Ci to w ogóle 15 walą. Ci ile robią? Nie, to wcześniej zacznijcie pracę. Tutaj pracują w ogóle tylko 4 godziny, nie wiem dlaczego.
Zadowolenie plus 5. Ok. Gdzieś tu jest zadowolenie w ogóle napisane? Jest, faktycznie. Tutaj mamy tabelę z zadowoleniem. Ok. Aha, chciałem powiedzieć, że temu ten nie ma pracy, ale to jest ona i dopiero się urodziła. Dobra, Klara. No i dobra, zobaczmy, oni poszli tu budować oczywiście ten budynek. Trzeba będzie te deski zacząć produkować, bo myślę, że się przydadzą. No, lubię właśnie takie gierki, gdzie takie różne rzeczy się dzieją. <laughs> Jaka tu animacja tego ognia, zobaczcie, jest dosyć zabawna. Mogli sobie odpuścić, mogło być samo to, <laughs> bez tego tutaj. To wygląda tak, jakby dwuwymiarowe te leciały grafiki do góry. Ej, a tu port jest bardzo blisko. Ja myślałem, że ten port jest dosyć daleko. To źle myślałem. O. Czekam też, czy będzie jakaś jeszcze aktualizacja większa do Medievala, ale z tego co widziałem, to chyba w tym roku już nie bardzo. A fajnie by było, myślę, jakby była, to zawsze można by było coś tam popykać. Dajmy jeszcze ziemniaki i... O. Zaraz ci kogoś damy do pomocy, co kolego? A, właśnie, zobaczmy. Czy ty masz żonę? A, masz. Akurat on tu pracuje, to niech pracują razem. To jest ona, dobra. O, coś mi nie pykło. Mhm. No jak to było? Wcześniej klikałem po prostu na ten budynek. O. Zadziałało. Dobra, i to jest... On tu pracuje i tam mieszka, okej. Tak, no i razem pracują. Powinni dostać bonus do zadowolenia, nie? A może minus. W sumie nie wiem. No i to powoli jakoś idzie. O, świnie chyba urosły, z tego co widzę. W ogóle czy one, te świnie jakoś się rozmnażają? Mogę ich mieć więcej? One zżrą jakiś barley. Co to jest barley? A, barley to jest jakiś rodzaj... Nie wiem, co to jest. Ale jest tutaj. Dobra, czyli to trzeba zasadzić. Dobra. To najmniej urosło, więc chciałbym to zlikwidować. Mhm. Weźcie to, zasadźcie. Niech to tam rośnie. Co to jest to niebieskie?
To jest woda chyba, tak? Niepodlane niektóre są, okej. Rzecz tak mi się wydaje. Poszli spać już. Mamy 39 jajek. Wody tam mam dosyć dużo, mięso mam trochę mniej. No to wam powiem, ciekawi mnie teraz jeszcze kwestia tych dzieci. Jak szybko te dzieci jesteśmy w stanie... O, czyli nie będziemy szybko w stanie ich, że tak powiem, wysłać do pracy. Chociaż niby to dziecko ma 2 lata już, a nie wydaje mi się, żeśmy przeskoczyli aż... Zobaczmy, czy to co chyba 24 godziny w grze, te takie tutaj obliczane, chyba zmienia się miesiąc po prostu. Zaraz zobaczymy. O, kolejne dziecko się urodziło. No tak, no w taki sposób właśnie to działa. Ale druga sprawa mnie zastanawia jeszcze, jak to będzie z tymi dziećmi. Czy to będzie taki sam, że tak powiem, powiedzmy, problem, jak w Medievalu, że do 18 roku życia one pracować nie będą mogły? Bo mimo wszystko jest to trochę tam przesadzone. No nic. No mówię, no tak jak jest, wiecie, noc czy coś, no to nic się nie dzieje. Wiecie, czego mi brakuje jeszcze? Bo jest góra, dół, nie? Bok, lewo, prawo, ale nie mogę kamery pochylić chyba bardziej. Mogę co najwyżej sobie ją oddalić. No dobra. No nic, to jeszcze myślę nagramy drugi odcinek z tej gry, bo teraz dobijamy do pół godziny, a nie chciałbym robić nie wiadomo jak długiego odcinka. I zobaczymy się może, jak ja coś tutaj więcej wybuduję. A, bez sensu, do tego <laughs> potrzebuję, zobaczcie, do produkcji desek potrzebuję deski. No o tyle dobrze, że w tej grze można to kupić, więc to jeszcze kupiłem. No ale no nic, zobaczymy się w następnym odcinku i tam będziemy coś robić. I czemu ci ludzie łażą jeszcze? Która jest godzina? 6 rano? Już pracują od 6? Nawet szybciej poszli do pracy, można powiedzieć. No nic, zobaczymy się w następnym odcinku. Ja spróbuję coś tutaj pobudować, chociaż jak widzieliście sami jest niewiele, ale chciałbym zobaczyć jeszcze i wam również pokazać, jak wygląda zima i jak to z zimą tutaj działa, czy w ogóle ją przetrwamy tą pierwszą zimę, czy kipniemy od razu przy pierwszej zimie. Tak więc to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku, jeszcze jednym z tego prologu. Siemaneczko.